Hugo Games. Jak to widzicie, kolejny odcinek na moim kanale. Dodali trochę nowości. No, oczywiście już królików do kupienia nie ma, ale dodali oto takie koło z nowymi skinami. Właśnie takim, jak tu widzicie. I też kilka nowych skinów tu jest. I dodali takie koło, którego ja oczywiście nie mam zamiaru kupować, bo jest za drogie, nawet mnie nie stać. Kręciłem nim dwa razy tym kołem tutaj i dostałem, przyznam, bardzo fajne rzeczy, bo na pierwsze dostałem takiego skina szkieleta i on nie jest nawet aż taki zły. A na drugi raz, drugie kręcenie, dostałem zupełnie nowego skina. Oto takiego skina. Tego, przyznam się, że tego już testowałem, dlatego dzisiaj przetestujemy tego, ale tego też przetestujemy. Ale tego już przetestowałem sam, więc też i tak będziemy go testować w sumie, więc go testujemy. No i w sumie to chyba tyle. A właśnie, no dodali nową mapę wyścigową, gdzie są auta, ale to wam zaraz pokażę, kiedy będziemy w to grać. A więc co, zaczynamy. I na pierwszą mapę, jak tu widzicie, mamy Hot Wheels Apples. No, bo tak jakby gra to ustawiła. Niestety, nie wiem, czy to tak miało być zamiarowo. Nie można wybrać nowej mapy wyścigowej, czyli nie Hot Wheels Apples, tylko drugiej, w wybieranych mapach. Więc nie wiem, czy to dobrze, czy nie, ale mi się wydaje, że raczej nie powinna móc być do wybierania. A więc my lecimy tutaj. Tu lecimy. I w sumie to ma być bardzo krótki odcinek, który tylko przedstawia, co ja będę robić, jakby, znaczy co jest nowego, bo ja w sumie nie mam zamiaru grać tutaj jakoś długo. Jedną rundę, jeśli dostanę się tutaj maksymalnie, tak myślę. Okej. I przechodzimy. Jak widzicie, chociaż może jednak trochę więcej zagram, muszę przyznać, że raczej, chociaż ja już sam tego nie wiem, czy ja będę grać długo, czy nie. Ale wydaje mi się w sumie. Dobra, zagram dla was trochę dłużej. I pokażemy, co na pierwszą mapę. Nowa mapa, na drugą mapę, zobacz. Druga mapa to jest oczywiście nowa mapa. I są tylko dwie mapy tutaj, muszę powiedzieć. W sumie na szczęście mamy tu... O nie, nie mamy najlepszego auta. Nigdy nie miałem jeszcze tego najlepszego auta. Więc to tak trochę szkoda. Ale jak widzicie, jesteśmy teraz trzeci. I są tu dwa okrążenia tego.
O nie, co się stało? Czekaj, czy my jesteśmy pierwsi? Chyba tak, widzowie. Już raz to wygrałem, ale czy ja to wygram drugi raz? I to z prawdziwymi graczami, bo wcześniej wygrałem, ale z botami, ale jeśli ja teraz wygram z prawdziwymi graczami, to może być grubo. Muszę przyznać, że ja się jaram tym, jeśli wygram i sprawdzamy. Tak, emotki nie działają tu tak jak wcześniej. Ok. Jak widzicie, jesteśmy pierwsi. Widzowie, chciałbym wam bardzo pokazać najlepsze auto, ale niestety nie miałem go jeszcze i chyba jednak nie jesteśmy pierwsi, ale teraz już tak. Ło! Ja mam to nagrane, widzowie. Nie wiem, co to było, ale już ewidentnie tego nie przejdę przez to. Nie wiem, jak to tak to mnie wywaliło, ale to było gigantyczne wywalenie. Okej. Okej. O nie. Widzowie, już ewidentnie tego nie przejdę. Ale może przynajmniej drugie miejsce będę tu zawierał. Bo jak widzicie, tamten gościu tam jest chyba pierwszy. Tak, widzowie, on jest. O, może jednak ja? Może jednak ja, widzowie. Nie gadajcie. Jest! Wygraliśmy to, widzowie. No i dobre. Koronka dla nas. Jak widzicie, mamy wygraną. Nie spodziewałem się tego, widzowie. Ale faktycznie wygraliśmy i mamy koronkę. W ogóle mamy już 182 koronek, więc może niedługo dojdziemy do nawet 200. Fajnie by było. A my sobie teraz zagramy kolejną grę. I jak widzicie, znowu na pierwszą mapę Hot Wheels Battles. Tak. <clears throat> Mogę wam po tej mapie, po tej rundzie pokażę wam, że naprawdę nie da się wybierać tej nowej mapy, niestety. Okej, tutaj skoczymy. I tutaj lecimy, ale tego chyba już nie, no nie, nie złapaliśmy, ale teraz już na stówę, jak widzicie, przechodzimy sobie i przechodzimy tutaj, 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 tutaj i nie! Co ja zrobiłem? Dobra, widzowie, my tego jednak nie przechodzimy. Jeśli przejdziemy to jakimś cudem. Dobra, i jak widzicie, niebieskie auto. Jedziemy tutaj.
Ała. Okej. Okej. Ała. My, jak widzicie, my tego raczej nie przejdziemy. Chociaż może jednak? Nie, nie ma opcji. Bylibyśmy 17, ale nie przechodzimy. No i patrzcie, widzowie, chodźmy na finał. Mapy z jazdą, co wyłączymy wszystkie i mapy z jazdą włączmy. Jak widzicie, jest tylko jedna. Tak samo to działa w czacie. Mapy z jazdą. Tak samo to działa na półfinale. Tak samo jak i na początku. Jak możecie to zobaczyć. Nie można tutaj tej mapy wybrać. A więc, no. I wybieram tego skina. W ogóle, widzowie, można złapać tego skina podobno do tego skina. Bo jak widzicie, widzowie, oni wyglądają podobnie, tylko że w innych kolorach. Patrzcie. Czyli te miecze wyglądają tak samo, czy nie? No nie. One wyglądają inaczej. Ale ogólnie skiny mają jakieś podobieństwo. Więc no. I gramy kolejną rundę. No i znowu wchodzimy sobie. Znowu, znaczy mam nadzieję, że tym razem nie znowu nie przegramy. A więc znowu mam nadzieję, że wygramy. Tak jak chyba w drugiej grze, którą mieliśmy. Okej, tutaj lecimy. Bo ja też przyznam, że poza nagrywaniem sobie kilka razy zagrałem i wygrałem raz. Okej. Ale wtedy wygrałem chyba tam. Chyba już wam to nawet mówiłem. No tak, mówiłem wam to. No nie. Nie umiem tego trika zrobić. Dobra, jedziemy. Dajemy omłotka, serduszka. Ała. Okej. Lecimy. Tu, ała. No i przechodzimy. No i teraz na finał mamy, jak tu widzicie, nową mapę Turbo Temple. Nie wiedziałem, że to tak nawet się nazywa, nie skupiłem się na nazwie. Jak widzicie, znowu nie mamy najlepszego auta, tylko dalej mamy to pomarańczowe. Ała! Jak nie, ała! Dobra, to wiemy już, że tego nie przejdziemy.
Okay. Ale może przynajmniej będziemy na tam. No, kurde. No czy tędy się da polecieć? Nie da się, widzowie. Ale my możemy tam lecieć tędy. Okej. A! A! Dobra. Jedziemy dalej. Tutaj. Tutaj. Okej. Tutaj. Nie, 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 nie. Dobra. Ja chcę mieć tego największego. Okej. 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 Ła! Ale mi nie wleciało. Okej. Ała! Dobra, lecimy tędy. Nie, nie przejdziemy tego na stówę. Okej, przynajmniej będziemy tutaj już na drugim poziomie. Bo tutaj chyba wam nawet nie mówiłam. Są dwa okrążenia. Hop, hop. Okej. Hop. Hop. Ja, i są trzy rodzaje aut. Okej. A może jednak? Czyli czy my wyprzedziliśmy wszystkich? A nie, dobra, jednak nie. Ale robimy kolejną grę. I znowu Hot Wheels Hot Wheels. I znowu będziemy grać tutaj tym skinkiem, no to pięknym. Wylosowałem za drugim razem w kole. W ogóle to jest taki fart, że mi się większość takich nowych, nie specjalnych, ale nowych skinów trafia tak szybko. Nawet niektóre specjalnie mi się, jeden specjalny mi się nawet trafił za pierwszym razem. Więc to jest jakby wow. Okej. I bieg jest zwykle biały, ale ostatnio w ogóle dostałem z tego różowego czerwony. Czyli najpewniej ten mit już nie działa. Jak widzieliście, jak wiecie, znacie ten mit pewnie, bo mówiłem na innych odcinkach, że kiedy wchodzi się do różowego, to dostaje się albo białe, albo niebieskie. Ten mit został już najpewniej naprawiony, bo u mnie czasami dostaje na przykład czerwony na przykład, czyli najwolniejsze auto. A my przechodzimy. I znowu nowa, nowa mapa na finał. I może tym razem będziemy mieli... Niech to. No nie, jeszcze się nam nie zdążyło mieć najszybszego auta. Jak widzicie, widzowie.
Serio, ani razu nie miałem tego fioletowego, najszybszego, największego auta. Wow, jakie przyspieszenie sobie. Okej, tutaj lecimy. Ło! Jak nas może w każdej chwili wywalić mega. Okej, tutaj lecimy. Przyspieszenie rośnie, zaraz będzie. Okej, tutaj jeszcze wylecimy. O nie, i co? Tam była woda? A gdzie my? No to nie wiedziałem, że tam jest woda w ogóle, widzowie. Ogólnie jestem ciekaw, kiedy jakieś błędy wlecą na tej mapie, bo ich jest na pewno masa. Albo jakieś zakazane triki, albo coś w tym stylu. Albo wlecienie na przykład poza mapę. Bo tu widzicie, coś dookoła jest dużo mapa. Więc może będzie taki trik, ale wątpię w to, widzowie, że Stumble Guys jest na tyle nieodpowiedzialny, żeby być w stanie zrobić taki błąd. Wow, co się stało, widzowie? Serio, to jest masa błędów takich po prostu z tymi autami, więc co dopiero takich mapowych. Co się... Ej, czemu nam przyspieszenie nas zwolniło w miejscu? Widzowie, nie wiem, co się stało teraz za bardzo z tym przyspieszeniem, ale... Okej, dobra, może teraz zadziała. Tak, teraz działa. Okej, okej. Okidoki, tutaj lecimy. Tutaj lecimy. Ała. Okej. No i nie przeszliśmy. No i ostatnia giereczka. Znowu mamy Hot Wheels Hot Wheels. I znowu mam nadzieję, że znowu to przejdziemy. A potem mam nadzieję, że w końcu przejdziemy tam wyścigowe mapy. Drugą wyścigową mapę tak naprawdę. Lecimy tędy. Szybko, no niech to. Okej. No dalej, okej. I tędy lecimy. W ogóle będę musiał w końcu nagrać ten odcinek, gdzie robię triki z innych map, bo to myślę, że może być nawet fajny odcinek. Okej. Lecę, ała, ała. Okej.
Ale z jakiej mapy z jakiej mapy byście chcieli błędy też, znaczy triki, nie błędy. Bo z tej mapy właśnie nagrałem te triki i dosyć fajnie wyszedł ten film, więc może na przykład <clears throat> z ICIC, może jakieś znajdę. Zobaczymy. I znowu mamy Turbo Templa i może tym razem wygramy. Jest! Mam najlepsze auto. Jeśli my w tego nie wygramy, widzowie, no idealnie na ostatnią mapę nam dał najlepsze auto, widzowie. Ale to gigant jest. Okej, czyli co się... Dobra, widzowie, to było dziwne. Kiedy dotknęliśmy tych krzaków, to się od razu cofnęliśmy. Ale najlepsze jest to, że tego auta praktycznie nie obchodzą przeszkodą. Je wszystkie przeskakuje. Jakby, widzowie, to auto jest... Znaczy, wiem, że go nie miałem, tylko że ja widziałem to po prostu u innych youtuberów. Na przykład Abry, jakiś przykład. Co się... Okej. Dobra, widzowie. Ej, to auto jest mega szybkie, widzowie. To jest zdecydowanie najszybsze auto. Nad nim jest poza taka kontrola jakby, widzowie. O nie, wyprzedzono nas. Kolejny tutaj jest, to mnie niepokoi. Dobra, i teraz jesteśmy pierwsi. Okej. O nie, drudzy. Nie, no to już tego nie przejdziemy raczej. Okej, widzowie, no nie, już tego nie mamy szans, bo jesteśmy drudzy. Że tamten się jakoś mega wywali. Ej, co się... Bo my zginęliśmy tam i tam się odrodziliśmy tu. Dziwne to było. Ale my jesteśmy drudzy i niby mamy tam jakieś szanse. Okej, tamtego wywaliło. Mamy szansę. O nie, bo on się zrespił tam. Dobra, wywaliło go. No nie. Nie. No co się dzieje? Raczej to on by... To my nie byliśmy drudzy? Dobra, to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Możemy zobaczyć, czekajcie, oj. Pokażę wam lepiej tego skina.
Czy ja nic nie kliknąłem, okej. Pokażę wam, patrzcie tego skina. Zła buźka, dobra buźka, zła buźka, dobra buźka. I tak prezentuje się ten skin. Myślę, że całkiem fajny. Do zobaczenia w następnym odcinku. I wbijcie koniecznie na moją serię fabularną Minecraft. Najpewniej już są około 3 odcinki, tak, będą idealnie 3 odcinki, kiedy wrzucam ten film, więc wpadajcie na nie koniecznie. Pa!